Witam Was w dzisiejszym odcinku na moim kanale. Ups. <laughs> Ale momentalnie jak zachodzi słońce, to jest zimno. To robi się zimno. Ale jak świeci, to jest idealnie. Więc teraz zaszło i widzę, że jest duża chmura. Więc to chyba nie ma... <laughs> Hi! Dzisiaj, słuchajcie, mam w planach pokazać Wam takiego realistycznego vloga. Jakby dzień wyjęty z mojego tygodnia. Po prostu spędźcie ze mną dzień. Dzisiaj akurat mam w planach właśnie trening. Po treningu wiadomo, że trzeba się wykąpać. Chcę ogarnąć sobie trzy stylówki, w których będę dzisiaj szła na zdjęcia, ponieważ jestem umówiona z Rafałem. Na pewno Rafała już dobrze znacie, kojarzycie i wiecie, że jest to osoba, z którą po prostu uwielbiam chodzić na zdjęcia i zawsze jestem taka podjarana, bo zawsze wiem, że wyjdą fajne. Mam nadzieję, że odcinek będzie Wam się podobał. No i co? Zapraszam do oglądania. Ja jem, w zasadzie czekam i zbieram się na siłownię. Ogarnęłam już kuchnię, więc teraz idę ogarnąć siebie, włosy, przebrać się już na ciuchy sportowe, spakować torbę na trening. No i w zasadzie będę za 45 minut 50 wyjeżdżać. Ja już jestem gotowa na siłownię. Zrobiłam sobie mój klasyczny ulis z warkoczem. No i ja ten kucyczek ulizany sobie robię na takim żelu i zawsze jeszcze troszeczkę spsikuję zwykłą wodą. Sobie dzisiaj jeden z moich ulubionych setów. To jest kolor kaki. Uwielbiam go naprawdę. Jeszcze mam akurat taką bluzkę zwykłą w takim kolorze i to tak właśnie fajnie pasuje. Yeah. O, tutaj mi z szafy wystaje kawałek mojej bluzki. Jadę i widzimy się na treningu.
Skończyłam trening, zaraz będę jechać do domu i robić sobie obiad, bo jestem już w sumie głodna. Miałam trening prawie 2 godziny, mamy 13. Na początek zrobiłam tam, wiadomo, rozgrzewkę, potem małą aktywację pośladków, ponieważ jutro będę robić taki trening właściwy pośladków i nóg. Umówiłam się z moim fizjo na zajebisty trening, więc muszę wstać jutro wcześnie o 6. Czuję, że ten trening jutro będzie naprawdę mocny. Wiecie, jednak inaczej się trenuje z kimś, jeszcze z kimś, kto jest bardziej doświadczony i tak dalej, także będzie fajnie. Potem zrobiłam trening brzucha, góry, wróciłam jeszcze do pośladków i gum, trochę stabilizacji, trochę rozciągania, taki trening ogólny z górą i brzuchem. Tak. No i co? Wracam do domu. Dobra, mamy godzinę 14, za niedługo, za 10 minut. I ja teraz tak, będę robić sobie obiad. Szybko się w międzyczasie wykąpałam. Piekarnik już mi się grzeje, więc będę zaraz wkładać moją bułeczkę. Ale najpierw pokroję kurczaka, szybko go przyprawię i zrobię to, co robiłam wczoraj, czyli taki a la kebab. Ten obiad robi się, słuchajcie, tak ekspresowo, że to jest hit. Tutaj już sobie pokroiłam kurczaka i przyprawiłam przyprawą kebab gyros. Tu zaraz będę robić mój sosik, czyli zwykły jogurt naturalny z czosnkiem. Do tego dodaję pieprz, jakieś tam przyprawy, zioła, coś takiego. A środek tutaj mamy ogórek, pomidor, dodam sobie tym razem troszkę awokado i ser feta. Ona się robi 4-5 minut, więc idealnie w tym czasie zrobię kurczaka. Mamy rekord 10 minut, ale powiedzmy, że 15, bo już mięso miałam pokrojone i w zasadzie jeszcze muszę to wszystko wyłożyć, także tak, kroimy bułeczkę, tak jakby wykrajamy środek, sosik, dużo sosiku. W tej folii ten kurczak naprawdę jest mistrzowski. 15 minut i taki obiad to jest moje odkrycie i czuję, że będę bardzo często robić. Zdecydowanie odkrycie 2022. Pozdrawiam. <laughs> Już jestem pomalowana. Wygląda to tak. I teraz pokazuję Wam 3 outfity. To jest moja pierwsza stylówka, czyli mamy taki garnitur zapięty na pasek. Pod spodem mam sukienkę i takie wysokie buty. I teraz zastanawiam się, czy ubrać sobie taką marynarkę z materiału, czy może lepsza będzie... Aha, jeszcze do tego taka torebeczka. Czy lepsza będzie taka skórzana marynarka?
Sama nie wiem. Powiem Wam, że chyba siedzi lepiej. Ze względu na to, że jest takie przełamanie, ale wezmę dwie, najwyżej potem ustalimy. Zastanawiam się, czy dzisiaj zrobić sobie zdjęcie w tym sweterku, te butki, czy ubrać sobie moją koszulkę, którą sobie kupiłam w Holandii. Jest prześliczna. Ona by też super pasowała i do tego mam taką apaszkę, więc zaraz Wam pokażę. Tutaj już się wszystko super komponuje, ponieważ mamy przełamanie kolorów. Tutaj mamy kolory, które są u góry, beżowe spodnie, fajnie to wszystko wygląda. Bluzkę bym jakoś włożyła tak albo luzem. Natomiast zastanawiałam się, czy dzisiaj może sobie odpuścić tą stylówkę, bo chciałam do niej zrobić takie karbowane włosy, ale te włosy też fajnie wyglądają, więc być może tak zostanę i pakuję rzeczy do torby i jedziemy na zdjęcia. Mam nadzieję, że coś dzisiaj wyjdzie. Szafę mam otwartą, nieogarnięta jestem, ale już jestem troszeczkę spóźniona, a nie lubię się spóźniać, a zawsze się spóźniam, także już muszę wychodzić. Tutaj mam wszystkie rzeczy już, kurtki, buty, ale będzie śmiesznie. Zrobiliśmy pierwszą fotkę, wyszła rewelacyjna, więc teraz idziemy w drugą miejscówę na parking. Wcinam w przerwie mój deserek tiramisu, który robiłam wczoraj. Przepis jest na poprzednim odcinku, tutaj wam wstawię kartę. I Rafał już skosztował i powiem Wam, że ten deser jest naprawdę sztos.
Polecam.
Witam Was ponownie już wieczorkiem, mamy godzinę 21:15. Ja przyjechałam po prostu wymęczona, zrobiłam sobie kolację, szakszukę z dwóch jajek, do tego trochę sałatki warzywnej z dużą ilością majonezu, buła i bułka z szynką. Zaraz będę jadła, szakszuka mi jeszcze troszeczkę stygnie. Pokażę Wam, co udało mi się dzisiaj zdobyć na zakupach. W zasadzie dużo nie kupiłam, ale cieszę się naprawdę z jednej rzeczy ogromnie. Udało mi się dzisiaj dorwać w Stradivariusie buty, które fajnie leżą. Może je zdejmę z tego łóżka w sumie. Butki wyglądają tak, zwykłe, długie, czarne, teraz są bardzo modne w tym sezonie. W zasadzie w tamtym sezonie też były modne, ale tak, najważniejsze, że tutaj wszystko fajnie przylega, że to nie opada z nogi, że jest obcisłe. Podkład z Fit Me ostatnio kupiłam True Match i myślałam, że ten odcień będzie ok, A słuchajcie, okazał się za ciemny, jak go nałożyłam na buzię, więc nie wiem, o co chodzi, ale muszę go sprzedać. Zapomnijmy o tym. Także kupiłam swój ulubiony podkład za 21 zł w Hebe z kartą, także mega spoko. Plus taką jeszcze kredeczkę z Golden Rose. W końcu dorwałam fajny odcień, zresztą mam ją teraz też na ustach, w sensie obrysowałam sobie tylko. I jest fajna, już widzę, że mi spasuje, bo długo szukałam takiej kredki w takim brązowym odcieniu nude, coś takiego. Ma taki właśnie brązowawy odcień, więc mega spoko. I jeszcze w Zarze udało mi się kupić takie spódniczkowe spodenki, ja to tak nazywam. Jestem troszeczkę zmieszana, w sensie jest ok, ale muszę się zastanowić, czy faktycznie chcę taką i potrzebuję taką spódniczkę, spodenki. Jak już sobie zjem moją kolację, to myślę, że pójdę zmyć make-up. Zrobię sobie małą pielęgnację, pokażę Wam, jakich produktów używam, bo ostatnio po prostu cieszę się, że w końcu ogarniam swoją cerę i wiem, czego potrzebuję. Ja w zasadzie będę sobie chwilkę jeszcze kminić coś nad projektem, coś tam dopiszę. Wybiorę troszeczkę fotek, tak mniej więcej dodam do ulubionych, które są fajne. Jestem już w łazience, szykuję się do spania i zaczynam moją pielęgnacyjną wieczorną rutynę. I pokażę Wam, jakich produktów używam i co mi się sprawdza. Zmywam makijaż, jeśli mam go na sobie, to używam sobie takiego balsamu z Fluff do demakijażu. Masełko jest prześwietne i też przepięknie pachnie. Jeśli chodzi o oczyszczanie, to oczyszczam sobie twarz tym mydełkiem z CeraVe. Więc to jest moje oczyszczanie dwuetapowe. Już sobie zmyję makijaż, to używam toniku i ostatnio sobie zamówiłam tonik z Uzdrowiska. I powiem Wam, że ten produkt jest tak genialny. Tak mi się sprawdza. Od pierwszego użycia wiedziałam, że to będzie to. Bardzo fajnie nawilża i też moja buzia bardzo fajnie na niego reaguje, więc daję sobie tak naprawdę kilka kropel serum pod oczy albo tego z... O nie, akurat teraz wzięłam witaminę C, ale mam takie serum z Revox z kofeiną pod oczy. Albo sobie używam kremiku z Soraya Plante, chyba tak. Na koniec używam sobie zwykłego kremu do twarzy z CeraVe, albo ostatnio kupiłam nowy, tutaj chyba też przyniosłam. Ten też jest genialny. I z racji tego, że to ma być realistyczny dzień ze mną, to zawsze jak idę do łazienki, to odpalam sobie muzyczkę. Normalnie odpaliłabym muzyczkę z telefonu na głośniku, ale że nagrywam, to odpalam sobie muzyczkę na kompie i zawsze jak się, nie wiem, kąpię, maluję, od razu jak wstaję generalnie, to puszczam sobie muzykę. Jakoś tak lepiej mi się funkcjonuje, jak coś gra. Zawsze jak sobie puszczam muzyczkę, <laughs> to jest moment, gdy po prostu zaczynam tańczyć. Zapominam o wszystkim, co miałam zrobić i po prostu zaczynam tańczyć i jakoś tak nie potrafię się powstrzymać dosłownie. Jak ja słyszę jakąś fajną muzyczkę, to aż sama po prostu wiecie, o co chodzi.
Powiem Wam, że jest godzina 22:20, mi się w ogóle nie chce spać, ale jakoś muszę się zmusić, bo rano nie wstanę, także ja idę spać. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Koniecznie wpadajcie na Instagrama Oliwka Ślusarczyk, obserwujcie. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie kanału, to właśnie jest okazja, żeby kliknąć ten czerwony guziczek. No i co? Mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym odcinku. Buziaki, pa pa!